Witajcie na kanale The Last in Space. Dzisiejszy odcinek powstał na prośbę jednego z widzów, który zaproponował, abyśmy rozwinęli temat teleskopów i pokazali, jakie zdjęcia można wykonać różnymi modelami z różnych przedziałów cenowych. W tym materiale skupimy się na Saturnie jako naszym przykładowym obiekcie, by pokazać, jak wygląda w obiektywach różnych teleskopów. Zdjęcia, które zobaczycie, pochodzą z internetu i służą wyłącznie jako ilustracja możliwości optycznych. Zaczynajmy! Przykładem obrazu, jaki możemy uzyskać za pomocą budżetowego refraktora o średnicy około siedemdziesięciu milimetrów, jest to zdjęcie Saturna. Jak widać, planeta jest niewielka, ale jej pierścienie są rozpoznawalne. Szczegóły, takie jak przerwa Cassiniego, nie są widoczne, co wynika z ograniczeń optyki w tego typu sprzęcie. Refraktor o takiej średnicy to doskonały wybór dla osób początkujących, które chcą zacząć przygodę z astronomią i zobaczyć takie obiekty jak Saturn, Księżyc czy Jowisz. Jest łatwy w obsłudze i pozwala cieszyć się podstawowymi szczegółami kosmicznych obiektów. Teraz Saturn jest wyraźnie widoczny ze swoimi charakterystycznymi pierścieniami. Zdjęcie zostało wykonane za pomocą reflektora o średnicy stu pięćdziesięciu milimetrów, z użyciem soczewki Barlowa dwukrotna oraz okularu dziesięciomilimetrowego. Użyto także smartfona do zarejestrowania obrazu. Takie ustawienie pozwala na zauważenie większej ilości szczegółów planety i jej pierścieni. To idealny przykład na to, jak przy odpowiednich akcesoriach i trochę bardziej zaawansowanym teleskopie można uzyskać imponujące efekty. Na tym zdjęciu Saturna możemy podziwiać planetę w niezwykłej szczegółowości, uchwyconą za pomocą teleskopu o aperturze dwustu milimetrów oraz specjalistycznej kamery A S I sto osiemdziesiąt siedem M C Pro. Dzięki temu zaawansowanemu zestawowi udało się uwiecznić pierścienie planety w pełnej okazałości, z widoczną przestrzenią między nimi a powierzchnią Saturna. Zdjęcie zostało wykonane, gdy Saturn znajdował się w opozycji, co oznacza, że był najbliżej Ziemi i w pełni oświetlony przez Słońce. To wyjątkowe ujęcie pokazuje majestat tej gazowej planety i potęgę współczesnej technologii astronomicznej. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału. Mamy nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego o teleskopach, które omówiliśmy na przykładzie Saturna jako obiektu obserwacji. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. Wasze wsparcie motywuje nas do tworzenia jeszcze lepszych materiałów o kosmosie. Do zobaczenia w następnym odcinku.